Cześć! Dzisiaj witam Was z Gołubińskiego Ogrodu Botanicznego, gdzie przyjechaliśmy, aby poszukać roślin zielarskich. I znaleźliśmy kilka takich roślin, a jedną z nich jest pierwiosnek, o którym Wam dzisiaj opowiem. Trzymam właśnie w ręku pierwiosnek lekarski, zwany inaczej pierwiosnkiem wiosennym. Jego nazwa łacińska to Primula veris. Roślina ta jest rodzima dla naszego kraju, występuje w całej Polsce, a także prawie w całej Europie. Jego zasięg obejmuje także Azję Zachodnią. Pierwiosnek preferuje klimat umiarkowany. Pozyskiwanym z niego surowcem zielarskim jest przede wszystkim ten piękny żółty kwiatostan, ale użyteczne są również jego liście i kłącza. Liście pierwiosnka były dawniej jadane, na przykład w sałatkach albo w zupach. Natomiast kwiatostany to źródło związków aktywnych biologicznie i wykazujących ciekawe właściwości prozdrowotne. Kwiaty pierwiosnka zbiera się w kwietniu i w maju, czyli w momencie, gdy roślina ta kwitnie. Teraz jest końcówka kwietnia. Kwiaty pierwiosnka zawierają takie składniki aktywne jak salicylany, saponiny, glikozydy fenolowe i flawonoidy. Saponiny zawarte w pierwiosnku lekarskim odpowiadają za jego pozytywny wpływ na górne i dolne drogi oddechowe. Z uwagi na to działanie pierwiosnek stosowany był dawniej we wszelkich chorobach układu oddechowego, takich jak na przykład zapalenie płuc, zapalenie oskrzeli, a także zwykłe przeziębienie. Pierwiosnek pomaga rozrzedzić i odkrztusić wydzielinę płucną w takich chorobach, a także zmniejsza stany zapalne. Dodatkowo wpływa także łagodząco na podrażnione gardło dotknięte stanem zapalnym. Pierwiosnek możemy również zastosować w momencie, gdy mamy katar i opuchnięty, niedrożny nos, ponieważ ze względu na swoje właściwości przeciwzapalne pomaga on trochę zredukować obrzęk nosa i ułatwia oddychanie. Zawarte w pierwiosnku lekarskim salicylany to związki o właściwościach podobnych do dobrze nam znanej aspiryny. Oznacza to, że działają przeciwbólowo i przeciwgorączkowo. Z tego względu w dawnej medycynie pierwiosnek stosowany był w bólach reumatycznych, a także bólach mięśniowych spowodowanych stanem zapalnym. Pomagał także przetrwać migreny. Jeszcze jedną istotną właściwością pierwiosnka jest jego działanie lekko uspokajające, lekko sedatywne. Oznacza to, że roślina ta może nam wspomóc zasypianie, a także złagodzić stres, złagodzić nerwowość i uspokoić, gdy targa nami stres lub intensywne emocje. Jak wiele roślin zielarskich, pierwiosnek działa również moczopędnie.
Pomoże nam zatem pozbyć się obrzęków, a także nadmiaru wody z organizmu. Gdy zbierzemy już kwiatostany pierwiosnka, możemy przygotować z nich napar, nalewkę lub wino. Napar możecie zrobić na wrzącej wodzie, a także na gorącym mleku. Jeśli chodzi o nalewkę, to na przykład szklankę takich kwiatów możecie zalać pół litrem wódki. Natomiast na butelkę wina przygotujcie ich odrobinkę więcej. Pierwiosnek ciężko pomylić z inną rośliną, ponieważ ma dosyć charakterystyczny wygląd. Jego główne cechy to rozeta liściowa, która powstaje przy ziemi i ze środka której wyrasta długi, nagi pęd zakończony kwiatostanem. Ten kwiatostan to baldaszek. Kwiaty pierwiosnka składają się z 5 płatków i są intensywnie żółte. Jak tutaj widać, wyrastają z wydłużonego kielicha kwiatowego.